Hej, witajcie na kanale Podskarbnica po jakże długiej przerwie. Tak wiem, prawie cały miesiąc mnie tu nie było i postaram się w najbliższych dniach nagrać zarówno book haul kwietnia, jak i wrap-up kwietnia i może jakiegoś reading vloga, bo wiem, że takie też lubicie. Natomiast nie byłam w stanie nagrywać po prostu. Nie to, że wydarzyło się coś złego, bo nie, po prostu czułam ostatnio przeogrom zmęczenia i stresu, dom, praca, szkoła, bycie w internecie, to naprawdę trochę mi się pomieszało i musiałam sobie to poukładać wszystko na nowo. Jeszcze nie do końca poukładałam, ale jestem na naprawdę dobrej drodze, także postanowiłam dzisiaj nagrać Wam content i jest to tym razem właśnie mój notes. Mam nadzieję, że Was ten filmik chociaż odrobinę ubawi, albo po prostu wyciszy, albo zainspiruje. To by było cudowne. Uważam, że tworzenie czegokolwiek, czy notesu, czy jakiegoś in-, jak, jakakolwiek rzecz, nie wiem, robótki ręczne, cokolwiek, możecie coś dotknąć i stworzyć, nawet jeśli jest to błahe i proste, to jest mega cudowny sposób na wyciszenie, uspokojenie i znalezienie po prostu czasu dla samej siebie, samego siebie. Także ja Wam bardzo polecam, niekoniecznie tworzenie notesu, ale cokolwiek, co sprawi, że wyłączycie całą resztę i będziecie tylko tu i teraz. Ja do tworzenia moich rozkładówek miesięcznych używam tego kalendarza. Kupiłam go w Biedronce na, nie wiem, pod koniec roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego za jakieś piętnaście złotych i po prostu każdy miesiąc ma tu inne kwiaty, jak to zresztą widać, i robię sobie z tego wydzierankę i wklejam to do mojego notesu. Za chwilę to wszystko zobaczycie. Jest to dla mnie sposób na to, aby się nie stresować tym, jak te rozkładówki mają wyglądać, jak te pierwsze strony mają wyglądać, a stresowałam się tym dosyć mocno podczas tworzenia mojego notesu w zeszłym roku, gdzie nie miałam stałej, wiecie, stałego takiego odniesienia do tego, jak to ma wyglądać, kiedy po prostu próbowałam coś nowego wymyślić i niektóre podobały mi się bardziej, inne mniej, niektóre robiłam tak po prostu, żeby były. Um, miałam też konkretny powód, żeby je robić, bo używałam wtedy takich pisaków dosyć mocno przebijających, więc musiałam bardzo mocno zasłaniać te pierwsze strony, żeby nie było widać wykresu, który był z drugiej strony. Też go zobaczycie, będę go później robiła. Natomiast w tym roku stwierdziłam, że to jest najlepszy motyw na to, żebym ja tworzyła, żebym mogła się tym bardziej wyciszyć i nie musieć myśleć o tym, jak ta strona ma wyglądać, bo prawie każda wygląda tak samo, natomiast są to trochę inne elementy, no bo mamy inne kwiaty w tym kalendarzu. Świetną opcją byłoby też wykorzystanie na przykład kalendarza po prostu już zużytego, natomiast ja kupiłam no stricte nowy po to, żeby to robić i prawdopodobnie będę się tego motywu trzymała w następnych notesach, no bo mam plan tworzyć notesy na następne lata również. I nie wiem, czy to będzie zawsze kalendarz, czy to będzie jakakolwiek inna forma, ale raczej wymyślę sobie jedną stałą formę na wszystkie miesiące w danym kalendarzu. Po pierwsze, dzięki temu on jest bardziej spójny, a po drugie, jak mówiłam wcześniej, nie muszę już myśleć o tym, jak mam to zrobić, co mam tam zrobić i nie muszę się tym stresować. Także wydar- wydarłam sobie te elementy, z których będę korzystała, no i wklejam je sobie według tego wzoru, który był wcześniej, dlatego też będziecie widzieć, że ja wracam sobie chociażby do miesiąca kwiecień i patrzę, jak to tam wyglądało, no i odnoszę sobie to do maja. Główny powód tworzenia tych stron jest no nie tylko, wiecie, rozdzielenie danych miesięcy, chociaż generalnie to też, no bo ja tak sobie tworzę ten miesiąc, ale widać tutaj tą tabelkę, taki kalendarz sobie robię z kolorowymi kreskami. Robię sobie go stricte dla zabawy i z takich powodów, wiecie, estetycznych, ale właśnie przy każdym miesiącu tworzę sobie tą tabelkę i jak będziecie to widzieć później w tym filmiku, każda książka u mnie w danym miesiącu ma swój własny kolor. Oczywiście te kolory się gdzieś tam mieszają przez całą, cały notes, ale w miesiącu jednym, jeden kolor to jest jedna książka. I właśnie tworzę sobie takie dwa wykresy. Jeden wykres to jest właśnie w tym kalendarzu, który za chwilę będę tutaj rozrysowywała. No i zaznaczam sobie w ten sposób, ile dni czytałam daną pozycję. Oczywiście jest to też takie, wiecie, mniej więcej, no bo na przykład czasami zdarza się, że zacznę książkę czytać dziewiątego, a potem wracam do niej dopiero piętnastego i potem na przykład dopiero w następnym miesiącu, bo często mi się też tak zdarza. No ale zaznaczam wtedy wszystkie dni po kolei, no bo zaczęłam dziewiątego i na przykład powiedzmy skończę trzy miesiące później, więc ten sam pasek w tym samym kolorze, w tym samym miejscu mniej więcej będzie szedł przez te moje tabelki. Na tej zasadzie to u mnie działa. No jak widać, sprawdzam sobie linijką, jak to mam rozrysować. Absolutnie przy każdym miesiącu się mylę. Nie, nie używam ołówka, nienawidzę mazania gumki, gumką i po prostu pogiętych kartek, zawsze je pognę. Jestem osobą dosyć mocno niecierpliwą, jeśli chodzi o używanie gumki i tak dalej, chcę to po prostu rozrysować. Nie musi być idealnie, każdy błąd da się zakleić albo po prostu zostawić. Wiecie, nikt mnie za to nie ocenia, to nie jest żaden projekt e, naukowy czy nie wiem, praca na zaliczenie. E, Robię to dla siebie i możliwość popełnienia błędów jest absolutnie oczyszczająca. Nie oceniam siebie za to, nie musi być idealnie. Dużo rzeczy w ogóle rysuję odręcznie. Ta tabelka i taka jedna, którą robiłam na samym początku notesu, to są jedyne tabelki, przy których ja używam linijki, a całą resztę rysuję po prostu ręcznie i nie przejmuję się popełnianiem błędów. Tu jak widać właśnie narysowałam o dwa okienka za dużo przez przypadek, więc zaklejam to jakąś kartką i nie widać, jakby wiecie, nikt mnie za to nie skrzywdzi, a ja czuję przeogromną wolność w tworzeniu i nie muszę się tym stresować. To jest tylko notes książkowy, w dodatku tylko mój. U mnie to też trochę inaczej wygląda, bo się tym dzielę w internecie, więc każdy może tam, wiecie, wygłosić swoją opinię. Natomiast tworzenie takiego notesu też może być stresujące, zwłaszcza dla kogoś takiego jak ja, albo na przykład dla jakiegoś profesjonalisty, który właśnie chciałby, żeby wszystko było idealne, równiutkie, jeszcze odręcznie narysowane to już w ogóle. Um, Takie coś może przynieść ogrom stresu, więc ja poprzez tworzenie już przez lata różnego rodzaju notesów, bo książkowy jest to mój drugi, natomiast ja już wcześniej robiłam jakieś takie bullet journale i różnego innego rodzaju rzeczy. Wypracowałam sobie system, który mi, mnie najbardziej zadowala i estetycznie, i um, jeśli chodzi o czas po prostu spędzany nad daną, nad daną stroną, nad danym notesem i to, żeby czuć jak najmniejszy stres, bo w tym momencie system, który sobie stworzyłam, jest po prostu Rozluźniający i uspokajający i nic mnie nie stresuje, bo wszystko już jest przemyślane. Korzystam sobie z tych samych tabelek, z tych samych wyliczeń, błędy sobie mogę zawsze zakleić, to już o tym mówiliśmy, jeszcze jeden błąd zresztą będę tutaj zaklejała, ale też przede wszystkim nie czuję presji, żeby siadać do niego codziennie, mimo tego, że jakby mam tutaj, wiecie, kalendarz z każdym dniem miesiąca i to samo będzie potem w tym drugim wykresie. Natomiast nie czuję presji, żeby siadać codziennie, bo są to rzeczy, które mogą, jestem w stanie kontrolować nawet powiedzmy w przeciągu tygodnia. Więc jeśli ja zasiądę do notesu raz w tygodniu, zdarza się, że robię to codziennie, zdarza się, że właśnie raz na tydzień albo i rzadę, i rzadziej, to jestem w stanie nadal tropić sobie to, ile przeczytałam i tak dalej. Dzięki na przykład, nie wiem, jeśli chodzi o audiobooka, no to na Legimi tam też mam mniej więcej tydzień czy tam pięć dni um, wstecz, więc mogę sobie sprawdzić, ile godzin na przykład czy minut przeczytałam, przesłuchałam daną książkę. No albo po prostu, wiecie, mniej więcej pamiętam, że te, tego dnia przeczytałam tyle, tego dnia tyle, więc nie muszę do tego siadać codziennie. To samo jeśli chodzi o rozkładówki. Jeśli mam czas, jeśli mam ochotę, jeśli mam potrzebę usiąść i sobie zrobić na przykład ładną stronę odnośnie danej książki, to siadam i to robię i nie czuję presji, żeby zrobić wszystkie naraz albo robić zaraz po przeczytaniu. Jak mam ochotę, to siadam i robię. Dlatego to nie jest praca, dlatego to jest um, rozluźniające. Po prostu. Kolejnym stałym elementem tej rozkładówki miesięcznej jest dla mnie cytat. I czasami są to cytaty z książek, które aktualnie gdzieś tam względnie szybko niedawno przeczytałam. Czasami są to po prostu cytaty znalezione w internecie. W tym przypadku mam też cytat z internetu Stephena Kinga. The scariest moment is always just before you start. Czyli najstraszniejszy moment jest za chwilkę przed tym, aż zaczniesz. Czyli wiecie, chyba każdy z nas to zna, że czegoś się boimy, ale jak już zaczniemy, to już jakoś leci z górki. Także tym razem wybrałam właśnie taki mm, cytat. No i tak wygląda moja skończona rozkładówka. Jak mówiłam wcześniej, będę sobie tutaj jeszcze tymi paskami tworzyła um, no, książki, ten taki wykres, o którym Wam mówiłam. Tutaj już zaczęłam, jakby dalsze strony już się zaczęły, dlatego że dzisiaj, jak to nagrywam, jest trzeciego maja i ja um, dzięki temu, że tworzę sobie właśnie ten rodzaj tabelki, mogę sobie, jak tylko jest nowy miesiąc, nie muszę właśnie tworzyć strony tytułowej, wiecie, nie czuję tej presji, mogę sobie przeminąć tą stronę, zrobić ją, jak tylko będę miała na to czas i ochotę, rozpisać sobie dni miesiąca od dołu do góry, zaznaczyć sobie ten mój system, jaki mam przy tej tabelce i po prostu mogę sobie zaznaczać te książki, nie musząc najpierw stworzyć tej strony tytułowej. Dlatego właśnie to tutaj widzicie, że tu zrobiłam dzisiaj stronę tytułową, bo miałam czas na to, żeby usiąść i spędzić z tym chwilę, ale tą tabelkę już sobie rozrysowałam i teraz dodałam na przykład te pieczątki i tak dalej. Także wiecie, znajdźcie sobie sposób na to, żeby tworzyć tą waszą rzecz w taki sposób, abyście mieli z tego jak największą frajdę i najlepiej zero stresu i przymusu, no bo jakby to ma być rozluźniające. Hello. Także znajdźcie coś dla siebie. To może być notes, to może być, nie wiem, cokolwiek, tworzenie szaliczków, cokolwiek, byleby to było kreatywne i wyciszające dla Was. I dziękuję Wam pięknie za obejrzenie tego filmu. Widzimy się dosyć szybko, mam nadzieję, w Book Haulu kwietnia. Cześć!